Dzień dobry, witam Was na porannym przeglądzie technicznym. Ostatni przed świętami, dwudziesty drugi dzień grudnia, oczywiście piątek. Skupimy się na pewno na, ses-, na, na interwałach tutaj jak najbardziej e, lokalnych, żeby to były schematy do rozegrania oczywiście na tą sesję dzisiejszą piątkową. Zaczniemy od euro U S D. E, tutaj wcześniej mieliśmy na interwale trzydziestominutowym, e, natomiast zobaczcie, że dosyć daleko mamy do tych mierzeń. Ja to zaktualizowałem przed chwilą też o nowy wierzchołek, ale tą siatkę sobie rozłożymy tutaj w kontekście jeszcze bardziej lokalnego swingu. A mianowicie tutaj, e, od tego dołka i ciągniemy pod, e, ten wierzchołek, e, który wyznaczony został powiedzmy dwadzieścia cztery godziny mniej więcej później od tego dołka, czyli mamy taką dobę, e, wzrostów praktycznie pełną, jeżeli chodzi o tutaj czas, e, europejski, nasz polski przede wszystkim. E, No i pierwszy pułap, e, który nas interesuje, bazuje na mierzeniu trzydzieści osiem i dwa. Zaznaczymy to odcieniem zielonym. Tutaj jeśli zaraz w pipsach sobie przytoczymy, no to jak najbardziej strefa osiągalna i to nawet dosyć szybko może być, jeżeli tutaj nam rynki kasowe wystartują zaraz w Europie, no bo dzieli nas niecałe dwadzieścia pipsów, ten poziom, e, popytowy to jest jeden zero dziewięć osiemdziesiąt, a widzimy, że poniżej jeden zero dziesięć, poniżej jeden dziesięć, e, obecna, e, wycena, także około dwudziestu, niecałe dwadzieścia pipsów nas tutaj dzieli w tej strefy wsparcia, opartej tutaj na mierzeniu trzydzieści osiem i dwa, także klasyczny schemat. Liczymy na korektę spadkową i będziemy próbowali podłączać się do tych wzrostów lokalnych. E, idąc dalej, G B P U S D, też przechodzimy na piętnastki i do szczytu tutaj od tego dołka, e, z sesji wczorajszej tak naprawdę, więc trochę tutaj nam się rozjechały korelacje w kontekście, e, zobaczcie euro U S D i zobaczcie G B P U S D, te korelacje nam się trochę rozjechały, natomiast również celujemy w trzy osiem dwa, również na tym, e, współczynniku tutaj będziemy bazowali, jeżeli chodzi o wyznaczenie wsparcia. Zielonym kolorem to oznaczamy, e, strefa cenowa jeden dwadzieścia sześć siedemdziesiąt pięć. E, no i też tak naprawdę mamy około dwudziestu pipsów do, do zaksięgowania tego poziomu. Tutaj dosyć niedawno został wyznaczony ten wierzchołek, bo to był z formacji świecowej z godziny ósmej, także dosyć na świeżo i widzimy, że dynamika coraz większa tutaj, e, pod otwarcie, e, handlu w Europie, także myślę, że ten poziom może być dosyć szybko zaksięgowany, jeżeli ta korekta będzie jeszcze pogłębiona oczywiście.
E, dobra, idąc dalej, czyli U S D J P Y, przesuwając sobie mierzenie, to zobaczcie, trochę nam to uciekło, bo tutaj to zaksięgowanie miało miejsce na sesji azjatyckiej około godziny piątej, około godziny, e, czwartej, e, trzeciej trzydzieści nawet, bo to mamy godzinę różnicy, także dosyć ciężko było, e, oczywiście się tutaj załapać manualnie, jeżeli ktoś nie przygotował układu, a raczej mało kto gdzieś tam o pierwszej, drugiej jeszcze śledził wykresy, więc ten schemat raczej ciężki do rozegrania tutaj w tym środowisku naszym. E, ale być może będzie retest, tak? Tak warto się zawsze nastawić. Jeszcze cena nam za bardzo nie uciekła, więc możemy się nastawić na retest tej strefy, e, oporu, no i zagrać oczywiście pozycję zgodnie z trendem. Aktualnie F S to sto czterdzieści dwa pięćdziesiąt cztery, e, i około trzydziestu pipsów nas dzieli od tej, e, od tej bariery, e, podażowej. No zmienność na całkiem wysokim poziomie nadal pozostaje, więc tak naprawdę to jest czasami przestrzeń jednej, dwóch świec tutaj na interwale trzydziestominutowym, więc myślę, że jeden z ciekawszych też schematów na dzisiaj. Zobaczmy sobie złoto. Tutaj ten poziom na złocie zdecydowanie usuwam już, przehandlowany. Na horyzoncie pojawia się kolejny, czyli pięćdziesiątka. E, czyli jest pięćdziesiątka. Zobaczcie, że też drobna biegunowość widoczna związana tutaj z tym odreagowaniem, z tym, e, dołkiem. Może na H jeden aż tak super nie wygląda, e, to dokładnie, ale tutaj mieliśmy odbicie i na mniejszych interwałach fajnie by to lepiej wyglądało, ale widzimy, że to odreagowanie tutaj, e, się pojawiło. Później z drugim podejściem było związane wybicie dołem. No i teraz w ramach wybitego, e, wsparcia poziom staje się dla nas oporem. Mierzenie pięćdziesiąt procent, poziom cenowy, e, dwa tysiące pięćdziesiąt dziewięć, dwa tysiące pięćdziesiąt osiem dolarów za uncję, czyli nominalnie patrząc około ośmiu dziewięciu dolarów od, e, bieżącej wyceny, więc spokojnie zakres do, e, wypełnienia w przeciągu tej, e, sesji piątkowej na złocie. No i jeszcze szybko DAX. Tak się prawie, że i ta M piętnaście wygląda na tą chwilę najlepiej. Nie chcę zbyt szeroko tutaj nic mm, wyznaczyć, no bo to będzie układ za chwilę nieaktualny, znaczy nie, nie będzie to układ już aktualny do, do zakończenia mm, tej sesji dzisiejszej, a po świętach oczywiście wszystko na świeżo będziemy sobie wyznaczyć mm, ponownie, więc nie będzie nas poniedziałek i wtorek, więc raczej skupimy się na, na mniejszych T F-ach. Zielony kolor, poziom e, wsparcia Odniesiemy sobie do sześćdziesiąt jeden i osiem, docelowy kurs szesnaście sześćset czterdzieści, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem punktów. Na DAX-ie to wygląda nam na fajny poziom popytowy.